Było to wieczorową porą trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Parlamentarzyści wraz z królem Stanisławem Augustem Poniatowskim zgromadzili się w archidiecezji, w archikatedrze warszawskiej, aby zaśpiewać radosne Te Deum za uchwalenie, jak wtedy mówiono, aktu rządowego, Konstytucji trzeciego maja, która była pierwszym takim dokumentem w Europie, a drugim na świecie po Stanach Zjednoczonych. Ten dzień dla nas to dzień także Matki Bożej, Królowej Polski, Matki i Królowej, tej, która troszczy się o swoje dzieci.
Uroczystość rozpoczniemy odegraniem i odśpiewaniem czterech zwrotek hymnu państwowego, jak każe tradycja przy tak wielkim święcie. Później złożymy kwiaty pod i znicze u stóp pomnika poległych żołnierzy dwunastego Pułku Piechoty. Do hymnu.
Włoskiej do Polski. Nastąpi teraz złożenie kwiatów i zniczy u stóp pomnika poległych żołnierzy dwunastego Pułku Piechoty. Jako pierwsi kwiaty złożą kombatanci, przedstawiciele Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Orkiestra odegra pieśń trzeciego maja, która pokoleniom towarzyszyła, przypominając o tym wielkim wydarzeniu polskiej demokracji, polskiej polityki.
Bardzo proszę o zabranie głosu gospodarza naszej uroczystości, pana burmistrza Wadowic Bartosza Kalińskiego.
Bez wątpienia dla nas, Polaków, święto trzeciego maja to bardzo radosne święto. To piękny czas i radosne świętowanie. Jednak głos się łamie i słowa więzą w gardle, a, ale jak może być inaczej, skoro za naszą wschodnią granicą w Ukrainie wszystkie prawa i wolności obywatelskie są w sposób brutalny deptane w ziemię przez najeźdźców ze wschodu, z Rosji. I my, Polacy, ale również my, Wadowiczanie, na tą walkę nie jesteśmy obojętni i wsparliśmy naszych sąsiadów za wschodniej granicy. Zrobiliśmy to w pierwszych dniach tego konfliktu, robimy to również teraz, nadal. Zrobiliśmy to przyjmując, my Polacy zrobiliśmy to przyjmując uchodźców w naszych domach, również my Wadowiczanie. Zrobiliśmy to wysyłając dary humanitarne za wschodnią granicę, ale również wspierając w sposób dyplomatyczny i militarny w tej nierównej walce naszych sąsiadów za wschodniej granicy. Pokazaliśmy, że w trudnych chwilach Polacy, ale również Wadowiczanie potrafimy się jednoczyć i robić rzeczy wielkie, wspaniałe, z których wszyscy możemy być i powinniśmy być dumni. Życzę każdemu z Was, abyśmy tą świętą, tą majówkę radośnie świętowali i abyśmy prawdziwie i szczerze pielęgnowali w sobie miłość do naszej ojczyzny, bo mamy ją jedną. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
I bardzo proszę o zabranie głosu posła ziemi wadowickiej na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Filipa Kaczyńskiego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Dzisiaj śpiewamy te słowa z radością, w chwale. Ale powstały one, Mazurek Dąbrowskiego powstał w czasie, kiedy Polski nie było na mapie, kiedy zniknęła na sto dwadzieścia trzy lata z mapy świata. Ale była ona cały czas obecna w sercach Polaków, w duszach, w umysłach Polaków.
Dzisiaj Ukraińcy, tak jak my wielokrotnie, o czym tutaj wspominał również pan burmistrz Bartosz Kaliński, walczą o swoją wolność, walczą o swoją niepodległość, o swoją niezależność, ale my też musimy mówić o tym, że to jest walka o wolność całej Europy. Walka również o wolność Polski. Musi to przede wszystkim zrozumieć Zachód, muszą to zrozumieć kraje Zachodu Europy.